Miejski Ośrodek Sportu w Elblągu zorganizował w ten weekend dwa młodzieżowe turnieje piłki ręcznej. W sobotę do walki stanęli chłopcy z rocznika dziewięćdziesiąt dziewięć. Z kolei w niedzielę odbył się szósty turniej wojewódzki młodziczek. Kolejne spotkanie zaliczył elbląski Mlekser. Miłośnicy tenisa stołowego w naszym mieście mieli możliwość obejrzenia meczu o mistrzostwo drugiej ligi z zespołem Piłeczka Pisz, który odbył się w Zespole Szkół Gospodarczych. Spotkanie zakończyło się wynikiem dziesięć do zera dla gospodarzy. Komplet punktów po dwa i pół zdobyli tenisiści Ryszard Grzelak, Wojciech Tebecio, Krzysztof Ćwikliński i Krzysztof Bojanowski. Prezes klubu Rafał Siwko po zakończeniu zawodów wręczył nagrody ufundowane przez sponsora, Galerię Indeco, dla zawodników, którzy awansowali z czwartej do trzeciej ligi. Szkoła podstawowa numer dwanaście w Elblągu gościła dziś w swoich murach zawodniczki i kibiców piłki siatkowej. Po wygranej elbląskiego Orła z Energetyką Poznań sprzed tygodnia, elblążanki zmierzyły się z zespołem Czarni Słupsk, znajdującym się obecnie na ostatnim miejscu pierwszej grupy w drugiej lidze kobiet. W sobotnim meczu górą był zespół gości, który zwyciężył w setach trzy do zera. Role odwróciły się następnego dnia. Orzeł spisał się na medal, wygrywając trzy do jednego. Piłka ręczna otworzyła i zamknęła sportową niedzielę w naszym mieście. Zawodniczki Startu zmierzyły się z Pogonią Baltica Szczecin w walce o utrzymanie dziewiątego miejsca w tabeli i możliwość gry w barażach. Dla Pogoni przegrana oznaczała ostateczne pożegnanie się z P G N I G Superligą Kobiet. Wyzwanie było dla niej tym trudniejsze, że w tym sezonie Start pokonał Pogoń już dwukrotnie. Zawodniczkom ze Szczecina nie udało się przełamać złej passy i pomimo tego, że spotkanie było bardzo wyrównane, do przerwy wynik wynosił czternaście do czternastu, Start sprawił radość swoim licznie zgromadzonym kibicom, zwyciężając dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Obszerniejsze informacje na temat wydarzeń sportowych tego weekendu można znaleźć na stronie w w w kropka redakcja sportowa kropka p l.